I właśnie jest ten boss, jest, jest, jest. Ło, co go pogięło, jo nawet.
Potrzebuję więcej czasu.
Kurde, jo nie dałem pota nawet. Jakiegoś pota zużyjemy się.
Nie jestem jeszcze gotów. Potrzebuję więcej czasu.
Lecisz za nim, lecisz. Ła, co tu się dzieje? Dawać bossa cztero czy pięciogłowego.
Potrzebuję więcej czasu.
Ja...
Nie jestem jeszcze potrzebnej esencji.
Prawie go nie ma. Za nim. Jak mnie trafił.
Skończyła mi się esencja.
Skubany. Ło, dawaj pota, dawaj pota, dawaj pota. I teraz jakoś poszło. Jasne. I akcja. Ło, od razu mnie ten, jak mnie wywaliło, nie? Jak dostałem.
Brakuje mi potrzebnej esencji.
Dawaj trójeczka.
Potrzebuję więcej czasu.
Du, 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 du.
Potrzebuję więcej czasu.
Zaraz po nim będzie. Albo po mnie? Nie. Dawaj, muszę tych swoich, tych sojuszników wzywać, żeby mi pomagali też.
Potrzebuję więcej czasu. Brakuje mi potrzebnej esencji.
I ktoś mnie wywalił tak, że mnie odsunęło, nie? To jest, ten cios to jest czasem od niego masakra. Znowu mnie wywaliło. I aż mnie wywaliło.
Mistrzu Eliaszu! Twoi wrogowie są tutaj!
Gdzie on jest?
Co za bydlak. Uważaj, żeby nie odgryzł ci dupska.
Wow, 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 wow. No, pota sobie od razu wezmę, jak tu już jest. Szybko potrafią znikać.
Potrzebuję więcej czasu. Mam mało esencji.
Dawaj, trójeczka, trójeczka.
Nie jestem jeszcze gotów.
Wow, wow, ale dostałem.
Potrzebuję więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotów.
Dajesz, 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 dajesz.
Brakuje mi potrzebnej esencji.
Weź sobie od razu pota wezmę.
Nie jestem jeszcze gotów.
O ty, zaś mnie czymś. Ty pitaj, pitaj.
Skończyła mi się esencja. Nie jestem jeszcze gotów.
Ła. Dajesz, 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 majster. Czasem długo się tu tych bosów bije, nie? Ła!
Nie jestem jeszcze gotów.
Imprezka. P G S K. Wow, my god. Zaś mnie prawie rozpieprzył.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ale domy rada, domy rada. Słabo, słabo idzie troszkę, ale... Kureczka. Pod.
Nie jestem jeszcze gotów.
No nie wierzę.
Dobra, ten już nie żyje.
Co? To co, to co?
Tamten już nie żyje.
A ten jeszcze jest.
Mam mało esencji. Nie jestem jeszcze gotów.
Krzywdziciel cierpienia. Ale on będzie cierpiał. W sumie nie będzie cierpiał, bo już go nie będzie.
Potrzebuję więcej czasu.
No dawaj, dawaj, jedynka, jedynka, jedynka. O!
Nie jestem jeszcze gotów.
No dajesz! Poty! Moż. O, Massachusetts, co to ma być?
Potrzebuję więcej czasu.
Pota, pota.
Nie jestem jeszcze gotów.
Kureczka. No, bij go, bij, bij. Nie, jeszcze mi się załączyło ten. Kurde, dwie poty niepotrzebnie użyłem, bo muszę zmienić to, że mi się tamte mapy nie załączało. No. Czasem się kliknie i lipa jest. Dawaj pota, pota, pota. Ło, ja nie patrzą. Połowa życia mo.
Nie jestem jeszcze gotów.
No pieprzony. Ja pieprzę. Jeszcze mam dwie poty. Ile masz pot?
Cztery.
Nie, o dwie.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, teraz szybciej poszło.
Zaraz będą poty, jak co? Ło, ja mam jedna pota, jak co?
Ja mam pół cały czas.
Bier jak chcesz? Ja.
Nie, no ja mam pełno, ja nie potrzebuję.
Ja mam trzy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ło, ale dostał. Pitej, gościu pitej. Co za emocje. Co za walka. To jest niemożliwe, widzicie to, widzowie?
Nie jestem jeszcze gotów.
Ło, ale dostałem. Kurde, reszta życia została. Musimy go zabić. Musimy go pokonać, musimy go pokonać.
Potrzebuję więcej czasu.
Jasne. Uciekaj. Nie wierzę. Jeszcze lepiej założę. Nie mam potów już. Nie mam potów, a reszta, reszta życia mo, nie? Typek, a już nie mam życia w ogóle. Prawie.
Potrzebuję więcej czasu.
Nie, już zginął. Już zginął, już zginął.
Nie żyję już.
Oj, pięknie. Dziękuję.